Stacja 10. Tu Jezus został odarty z ubrań przed wykonaniem wyroku śmierci. Dziś to miejsce znajduje się przy wejściu do Bazyliki Grobu Bożego.
This is the lock of the church, and I'm the man who opening the church.
To jest zamek. Ja jestem człowiekiem, który otwiera kościół.
We press it here, put here, and keys push the lock and will be open. My name was Jacob Nosebe.
Nazywam się Jacob Nosebe, jestem odźwiernym w Bazylice Grobu Bożego.
I'm is the doorkeeper of the Church of the Holy Sepulchre.
Ta funkcja przechodzi z ojca na syna, z pokolenia na pokolenie.
And that goes from father son, and that goes from generation to the next. And the church every day open at 4 and close at now this month 7:30.
Codziennie o 4 rano otwieramy kościół, potem wieczorem zamykamy.
The next month will be 8.
Tak tradycja trwa od VII wieku.
Start the family from 7th century. I'm Muslim.
Jestem muzułmaninem, więc jestem neutralny wobec wszystkich chrześcijańskich grup: katolików, Greków, Ormian, Koptów, Syryjczyków.
I'm the neutral person between all the Christians group. I'm the neutral person between all the Christians group, between everybody, between Greek, Catholic, Armenian, Coptic, Syrian. Because the Holy Week of Easter, I should be here.
Z powodu Wielkiego Tygodnia muszę pilnować drzwi przez cały dzień.
Week of Easter of Catholic this week.
Podobnie będzie podczas prawosławnej Wielkiej Nocy.
Tomorrow, today, Orthodox.